Jedna osoba mówi zdanie, druga musi je zgadnąć ze słuchawkami na uszach.
No czekaj, na trzy, cztery.
Nie, cztery, trzy, dwa.
Trzy, cztery. Kurde.
Czyli, czekaj, no właśnie, a ja teraz...
To ja mam słuchawki.
Śledź w oleju. Śledź w oleju.
W oleju.
Śledź w oleju.
Co w oleju?
Śledź w oleju. Śledź.
Śledź! Śledź w oleju!
Tak. A dlaczego się tak drzesz?
Kokoszka.
Kocham cię.
Kokoszka.
Samolot.
Kokoszka.
Kokoszka! Ale nie słyszałem, zgadłem.
Do babci tak mówimy.
Jutro będę się martwić.
Kurwa.
Jutro będę się martwić.
Dużo, bardzo.
<laughs> Jutro będę się martwić.